Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Was po długiej przerwie związanej między innymi, a właściwie głównie z moim wyjazdem do Ratanakiri. Jestem już z powrotem, w związku z tym wracamy do nagrywania cyklicznego naszych potraw. Potraw na razie głównie azjatyckich. <clears throat> Dzisiejsza potrawa pojawia się tutaj na kanale Chilli z pieprzem za sprawą filmu na kanale Popas w pieprz, na którym to pokazywałem, jak moja teściowa przygotowuje właśnie taką sałatkę. To jest Chicken Feet Spicy Salad, czyli po prostu sałatka, ostra sałatka z kurzymi łapkami. I tą sałatkę dzisiaj chcemy właśnie Wam pokazać i przygotować dla Was. Także jakbyście mieli ochotę spróbować jej w domu, to dzisiaj zobaczycie, jak to bardzo prosto można zrobić. A sałatka genialnie doda- nadaje się do tego, żeby jeść ją samą oraz jako dodatek, na przykład na wyjście barbecue, czy po prostu jakieś posiedzenie w ogrodzie. Dobra, zapraszam serdecznie, już pokazujemy co i jak. Jesteśmy na kuchni, gdzie Tharoing będzie przygotowywała Koh Kong Sos, bo tenże właśnie Koh Kong Sos, tradycyjny sos tutaj z Koh Kongu w Kambodży, jest składnikiem integralnym naszej sałatki. Troszeczkę dzisiaj na skróty pójdzie Tharoing i przygotowuje to wszystko za pomocą blendera, a nie jak tradycyjnie wcześniej używała do tego ym, naczynia, czyli tak zwanego mosiądzu. Nie, nie wiem jak to się nazywa, zapomniałem.
Yeah.
Takiego do ubijania czegoś.
Okay.
No, robimy.
Seven piece of garlic.
Siedem ząbków czosnku, całkiem sporych.
Yeah. Uh, this
Duża ilość, duża ilość chili, jak widzicie, czerwone chili, bardzo pikantne.
fifteen. If we use fifteen, and this is the
Młodziutki seler naciowy, który idzie do, do tejże.
okay. Put it inside.
To jest, to jest odrobina odmiany w stosunku do takiego tradycyjnego sosu Koh Kong Sos, bo wcześniej nie używaliśmy tego selera, ale dzisiaj używamy.
Okay. forty milliliters.
czterdzieści mililitrów soku z limonki,
Yeah. fifty.
pięćdziesiąt mililitrów sosu rybnego, fish sauce,
Fish sauce, yes. And
a to jest cukier palmowy, palm sugar, jak dwie łyżki takiego y, cukru palmowego, ale jeśli jego nie macie na podorędziu, to możecie użyć na przykład zwykłego brązowego cukru, a nawet biały cukier też się sprawdzi.
palm sugar. You put like two spoon. Okay.
Doskonale.
Mm-hmm. All right.
No i teraz Tharoing będzie, ja tutaj w sposób nieelegancki spróbuję sobie ten
<laughs> Okay. Okay, so we blend it.
cukier. Dobra. Teraz Tharoing blenderuje.
Oh.
No i mamy już wszystko zmiksowane.
Mm, it will be yummy.
Tak. Tharoing mówi, że będzie pyszne.
So we got the sauce already here.
Dobra, sos jest gotowy. Czyli w ten sposób możemy błyskawicznie przygotować Koh Kong sos w domu z blenderem. Dobra. Zaraz widzimy się przy dalszej części naszej sałatki. Przenieśliśmy się już z kuchni na zewnątrz, czyli do naszego tradycyjnego miejsca, w którym przygotowujemy e, potrawy. No i jesteśmy. Tu jest sos, Koh Kong sos, który Tharoing przygotowała w kuchni.
Coconut sauce.
A teraz zaczynamy całą sałatkę.
Hello.
Hi.
Today we make chicken feet salad. This is ingredient.
Robimy sałatkę z kurzych łapek, ale jak nie lubicie kurzych łapek, możecie je zastąpić na przykład gotowaną wieprz-, obgotowaną wieprzowiną. Świetnie sprawdzi się bekon, który możecie obgotować i wówczas dokładnie tak jak my będziemy używali kurzych łapek, wy możecie użyć tego bekonu. Dobra.
Okay, so we have like salad, we have also for sure the vegetable, tomato, onion, shallot, and the uh, parsley.
Tak jest.
No, the
To jest... Dobrze. Mamy pomidory, mamy oczywiście cebulę, mamy czerwoną cebulę, która nie jest de facto, to, to nie jest szalotka, czerwona celutka, yy, tylko, tylko to jest czerwona cebula.
spring onion.
Jest szczypiorek i to jest yy, naciowy, seler naciowy, młody seler naciowy, który do tej sałatki również wykorzystujemy.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
No i oczywiście
Chicken feet. This is like crispy chicken feet. Now is we have it in here. Before we use only normal chicken feet, like the normal one. So we have to boil longer. Like
to są obgotowane już kurze łapki. One były dość długo gotowane, więc są bardzo mięciutkie.
this is like no bones.
Poza tym zostały już pozbawione kości w środku. W związku z tym można je tak naprawdę jeść w całości. You can eat them all, right?
Yeah, you can eat them all. Like it, but if you don't have this, you can just buy normal uh, chicken.
Mhm. Jeśli nie macie takich nóżek, czyli już opatrzonych, to możecie użyć normalnych.
Yeah. And this is sausages. Like
To są takie ala parówki nasze. Możecie wykorzystać normalne po prostu paróweczki.
yeah. So for this, we have to cook them all. Yeah. So we have to cook them all.
Tak, to wszystko musi być przygotowane.
This we will cut later. So now we just go and take it to cook.
So we will cook it now, tak?
Yeah, we will cook it now.
Aha, czyli zabieramy to na kuchnię i będziemy to obgotowywali.
Just, just not longer. Like,
Troszeczkę po prostu podgrzejemy i będzie gotowe do robienia.
okay, let's go.
Let's go. Powiedzieliśmy, że zmykamy już na kuchnię, ale najpierw, najpierw trzeba te parówki obrać i pokroić w plasterki, a dopiero później będziemy je obgotowywali. W związku z tym Tharoing teraz właśnie obiera je ze skórki i zaraz będzie kroiła.
Okay, we slice them like, like you normal slice, like the cucumber slice, you know? Not big, not small. Like one piece eating.
Takie kawałki proste do zjedzenia właśnie naraz.
Yeah.
O, Juny! Dzień dobry. Przepraszam, ale obudziła się nam córka, która powinna spać teraz w trakcie nagrań do odcinka. Już, kochanie, idę.
Okay.
Jesteśmy już zgodnie z zapowiedzią na kuchni, gdzie Tharoing jeszcze te łapki e, kroi tak, na to, że po prostu chodzi o to mniejsze kawałki, żeby łatwo się jadło, żeby ta sałatka nie wymagała szperania palcami później, e, tylko wszystko będzie można po prostu sobie na jeden raz dziab, dziab, dziab.
Too big. Yeah, they don't they don't normally uh, cook them, but I prefer to a big yeah bowl, not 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 too.
E, tak. Tharoing mówi, że bardzo często po prostu używa się w ten sposób już te nóżki czy, czy parówki. Nie obgotowuje się, ale ona chce to zrobić, żeby mieć pewność po prostu, że tu już tam powolutku woda się gotuje. Chce mieć pewność po prostu, że tutaj nie ma żadnych zarazków, żadnych bakterii.
Mm-hmm.
Wszystko jest czyste i higieniczne.
Yeah, yeah, yeah. Okay, now the water I think it's boiling already.
Prawie już.
Okay.
Tharoing włożyła troszeczkę lodu do miski, wlewa tutaj wodę.
Okay. Here like this. Then we will cook the chicken.
Jeszcze nie wiem, w jakim celu to robimy, ale robimy.
Just put it like this.
Łapki z kurczaka wylądowały w prawie że wrzącej wodzie.
Just when it's water is boiled, yeah. So you cook it to clean the bacteria. So after you take out from the water, hot water, you put it to the
Zaraz po wyjęciu z wrzątku wrzucamy ją znowuż do mroźnej wody z lodem. Chodzi o to, żeby zachowały tą konsystencję crispy, czyli chrupiącą taką, a nie żeby się nam rozbełtały.
yeah. Mm-hmm. And then water, you put the sausages. Cook the same, like ten seconds max, and then you just put it back.
Parówki również dosłownie na moment.
This one is for the crispy.
Już, kochanie. Tak, żeby były takie chrupiące.
Keep it crispy, yeah? Mm-hmm.
Już, kochanie, momencik.
Okay, ready.
Dobra, wyciągamy parówki.
This you don't have to put it because it's just
Tak, parówek nie wkładamy do lodu, nie ma takiej potrzeby.
sausage now.
Mhm.
Okay. So already.
I jesteśmy w gotowości. Wracamy na zewnątrz, gdzie Tharoing kroi pomidory do sałatki.
Pomidori.
Pomidory, tak jest.
Yeah.
Dość duże kawałki, ale znowuż takie, żeby dało radę je zjeść na jeden raz.
I cut it for one bowl of uh, uh, pomidori and uh, and uh, onion.
Pomidory, tak. Czyli dosłownie dwa pomidory na razie poszły. Teraz pomidory, tak, kochanie?
Mm, Pomidori, yeah.
Pomidory to jest liczba mnoga. Jeden to jest pomidor.
Mm-hmm. So half onion also.
No dobrze.
<laughs> Momencik.
Teraz cebula. Plaster.
Half for me, uh, this is uh, how to say onion, babe?
Pół cebuli. Cebula.
Cebula.
Cebula, tak.
Yeah. And then the
Czerwona cebula w wersji mniejszej, a jak macie szalotkę, może być szalotka.
uh shallot. Oh, almost like English.
Szalotka.
But
Hmm.
but can you buy the chicken feet, baby, in the Poland?
In Poland? Tak.
Yeah. So I think it's much easier now.
Tharoing się pyta, czy można kupić w Polsce łapki kurze, więc mówię, że można, bo chyba można.
So we get all of them in here.
Mhm.
All right, now we can mix them.
Doskonale.
We mix them all together. So we have chicken feet to the bowl and parówki sauce.
Mieszamy składniki. Łapki z kurczaka, parówki.
Mm.
Sporo tego sosu, a sos ostry jak diabli.
Okay.
Pomidory.
Pomidori,
Tak jest.
uh, shallot.
Szalotka czy czerwona cebula i zwykła cebula.
Mm.
Sporo cebuli.
Yeah, and then mix them.
Okej. Wszystko Tharoing miesza teraz dokładnie.
Daddy, come.
I zaraz, kochanie, przyjdę. Momencik.
Okay. Then we put the this one.
Seler.
Yes, salad.
Seler naciowy. Tutaj, jak widzicie, jest młodziusieńki, ale możecie użyć też takiego większego, który łatwiejszy jest chyba do kupienia w Polsce.
Mm-hmm.
Tharoing używa nożyczek, które się świetnie sprawdzają, ale jak spring onion, czyli szczypiorek.
And spring onion. Szczypiorek.
Au?
Szczypiorek.
Szczypiorek, tak jest.
Yeah. And mix them.
Całość znowuż mieszamy.
The salad is depend on the sauce, yeah?
Tak jest, smak sałatki zależy od sosu. Jak często bywa z potrawami różnymi, sos determinuje smak.
Mm-hmm. And it's ready to serve.
No i gotowe. Widzimy się zaraz na talerzu.
Yeah. Mm-hmm.
Finalne rozdanie. Potrawa trafia na talerz. U, sporo jej. Quite a lot. No super.
Yeah. Super, super.
Rewelacja. Tharoing wszystko przekłada. Żeby nam się nie rozsypało. Dobrze.
Mm.
Perfekt. No i co?
Chicken feet salad.
No i mamy. Chicken feet salad. Sałatka na ostro z łapkami kurzymi, ale możecie, jak pamiętacie, zastąpić to czymś innym. Rewelacja. Mmm, yummy, yummy, yummy. I Juny.
No i jest nasza sałatka w gotowości. Pozwolę sobie spróbować. Sos rzeczywiście robi tutaj robotę. Kurza łapka. Mhm.
No.
Chcesz, Dżunku, spróbować? Bomba. Naprawdę pycha. Teściowa zrobiła ostatnio ostrzejszą. Ta jest łatwiejsza do zjedzenia.
Daddy, take one sorry.
A ty, kolego, przepraszam cię bardzo, co?
Daddy, Daddy.
I to już wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, takim szybkim, ekspresowym. No bo i potrawa błyskawiczna tak naprawdę. Mam nadzieję, że przynajmniej część z was spróbuje przygotować ją w domu. Możecie naprawdę śmiało zastąpić te kurze łapki um, po prostu e, gotowaną, podgotowaną wieprzowiną. Myślę, że efekt może być nawet ciekawszy, szczególnie dla gustów i podniebień e, Polaków. No niemniej, to tyle na dzisiaj. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że już lada szelest będzie kolejny odcinek. Jeżeli macie jakieś pomysły, co moglibyśmy przygotować, napiszcie proszę w komentarzach. A za dzisiaj Wam bardzo dziękujemy. No i zapraszamy oczywiście po raz kolejny. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to będzie nam bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Dzięki i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.